Czy wiesz, że na Ziemi żyje ponad milion gatunków zwierząt? Różnią się wyglądem, wielkością i sposobem życia, ale wszystkie należą do jednego królestwa, królestwa zwierząt. W tej lekcji poznamy, co łączy wszystkie zwierzęta i jak zbudowane są ich ciała. Zwierzęta należą do jednego z pięciu królestw organizmów. Są wielokomórkowe, cudzożywne i zdolne do poruszania się. Większość zwierząt ma układ nerwowy, który pozwala reagować na bodźce. Ciała zwierząt zbudowane są z komórek zwierzęcych, nie mają one ściany komórkowej ani chloroplastów. Z wielu komórek powstają tkanki, z tkanek narządy, a z narządów układy narządów, które razem tworzą cały organizm zwierzęcia. W świecie zwierząt wyróżniamy dwie ogromne grupy. Zwierzęta bezkręgowe, nie mają kręgosłupa. Należą do nich m.in. gąbki, parzydełkowce, mięczaki, stawonogi, pierścienice, płazińce i nicienie. Zwierzęta kręgowe mają kręgosłup zbudowany z kręgów, który chroni rdzeń kręgowy. Do tej grupy zaliczamy ryby, płazy, gady, ptaki i ssaki. Choć bezkręgowce nie mają kręgosłupa, to właśnie one stanowią aż ponad 90% wszystkich gatunków zwierząt na Ziemi. Ciała zwierząt nie są zbudowane przypadkowo. Komórki łączą się w tkanki, czyli zespoły komórek o podobnej budowie i funkcji. Wyróżniamy cztery główne rodzaje tkanek: nabłonkową, mięśniową, nerwową i łączną. Tkanka nabłonkowa tworzy warstwę ochronną, pokrywa ciało zwierząt i wyścieła wnętrze narządów. Komórki nabłonka ściśle do siebie przylegają, tworząc zwartą warstwę. Wyróżniamy nabłonek jednowarstwowy płaski. Buduje ściany pęcherzyków płucnych. Jednowarstwowy sześcienny. Występuje w kanalikach budujących nerki. Jednowarstwowy walcowaty. Wyścieła wnętrze jelita grubego. Wielowarstwowy płaski. Tworzy zewnętrzną warstwę skóry. Dzięki tkance mięśniowej zwierzęta mogą się poruszać. Komórki tej tkanki nazywamy włóknami mięśniowymi, ponieważ są długie i kurczliwe. Wyróżniamy trzy rodzaje tkanki mięśniowej. Poprzecznie prążkowaną szkieletową. Odpowiada za ruch ciała, poprzecznie prążkowaną serca. Buduje mięsień sercowy. Gładką. Występuje np. w ścianach żołądka i jelit. Tkanka nerwowa odbiera bodźce ze środowiska i przekazuje informacje do całego organizmu. Podstawową jednostką tej tkanki jest neuron. Dzięki niej zwierzęta potrafią reagować na światło, dźwięk, dotyk czy zapach. Tkanka nerwowa tworzy mózg, rdzeń kręgowy i nerwy. Komórka nerwowa, czyli neuron, składa się z trzech głównych części: ciała komórki. W nim znajduje się jądro i większość organelli, aksonu, długiej wypustki, która przekazuje impulsy nerwowe do innych komórek, dendrytów, krótkich wypustek, które odbierają bodźce. Impuls nerwowy wędruje z prędkością nawet 120 metrów na sekundę, szybciej niż pociąg ekspresowy.
Tkanka łączna, jak sama nazwa wskazuje, łączy i podpiera inne tkanki, a także chroni narządy i transportuje substancje w organizmie. Jej cechą charakterystyczną jest to, że komórki nie przylegają do siebie tak ściśle, jak w innych tkankach, znajdują się w dużej ilości substancji międzykomórkowej, w której mogą być włókna białkowe. Tkanka łączna występuje w różnych postaciach i pełni różne funkcje. Wyróżniamy kilka jej głównych rodzajów. Tkanka kostna jest bardzo twarda i wytrzymała. Buduje kości szkieletu, które chronią narządy wewnętrzne i umożliwiają poruszanie się. W jej skład wchodzą komórki kostne oraz dużo substancji międzykomórkowej z solami mineralnymi, głównie wapnia i fosforu. Tkanka chrzęstna jest elastyczna i odporna na ucisk. Buduje na przykład małżowiny uszne, nos oraz powierzchnie stawowe. W jej wnętrzu znajdują się komórki chrzęstne zanurzone w gęstej, sprężystej substancji podstawowej. Tkanka tłuszczowa gromadzi substancje zapasowe, chroni narządy przed urazami i zabezpiecza ciało przed utratą ciepła. Komórki tej tkanki zawierają duże krople tłuszczu. Krew to szczególny rodzaj tkanki łącznej, w której substancja międzykomórkowa jest płynna, nazywa się osocze. W niej pływają krwinki czerwone, białe i płytki krwi. Krew transportuje tlen, dwutlenek węgla i substancje odżywcze do każdej komórki ciała. Dziś poznaliśmy tajemnicę budowy zwierząt. Wiemy już, że wszystkie należą do jednego królestwa i mają ciała zbudowane z tkanek. Każda tkanka ma swoje zadanie, razem tworzą doskonale działający organizm. Jeśli chcesz lepiej poznać świat zwierząt, zostań ze mną na kolejnych lekcjach. Zasubskrybuj kanał Lekcje w Pigułce i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych filmów.